W Excelu przy pomocy formatowania warunkowego możesz automatycznie oznaczyć najwyższe i najniższe wartości w Twoich danych. Spójrz, jak to zrobić. Pierwszy krok to zaznaczenie danych, dla których chciałbyś oznaczyć wartości najwyższe lub najniższe. Teraz należy kliknąć w kartę narzędzia główne, a następnie w przycisk formatowanie warunkowe. Teraz najeżdżam na polecenie reguły pierwszych ostatnich i wybieram polecenie dziesięć pierwszych elementów. Po kliknięciu w to polecenie pojawia się okienko, w którym Excel automatycznie wprowadził dziesiątkę, co oznacza, że będą, że będzie oznaczanych dziesięć najwyższych wartości. Tę dziesiątkę można zmienić na dowolną inną liczbę, na przykład na jedynkę. To powie Excelowi, aby została oznaczona jedna najwyższa wartość. Jeżeli chcesz zmienić kolor, który będzie używany do oznaczenia tej wartości, to możesz rozwinąć pole opisane słowem przy użyciu. Rozwinę to pole i wybiorę może opcję zielone wypełnienie z ciemnozielonym tekstem. Kliknę przycisk OK. Jeżeli teraz na tym samym obszarze chciałbym oznaczyć też wartość najniższą, na przykład kolorem czerwonym, to postępuję analogicznie. Zaznaczam ten obszar, rozwijam przycisk, rozwijam kartę narzędzia główne, klikam w przycisk formatowanie warunkowe i w reguły pierwszych ostatnich wybieram tym razem dziesięć ostatnich elementów. dziesięć ostatnich oznacza dziesięć najniższych. I znowu zmienię dziesiątkę na jedynkę. To będzie mówiło Excelowi oznacz jeden najniższy element. Zostawię kolor, który on proponuje, czyli jasno-czerwone wypełnienie z ciemnoczerwonym tekstem. Kliknę przycisk OK, aby to zatwierdzić. Jeśli chciałbym zrobić to samo dla tych kolejnych kolumn, to nie muszę tych kroków teraz pracowicie powtarzać, bo w Excelu jest coś, co się nazywa malarz formatów. Zaznaczę tę kolumnę, na której te dwa ustawienia wprowadziłem. Teraz kliknę w kartę narzędzia główne i kliknę w przycisk oznaczony jako malarz formatów. On jest widoczny, oznaczony obrazkiem pędzelka. Kliknę dwukrotnie w ten przycisk i teraz wystarczy, że będę klikał na pierwszą pozycję w każdej z tych kolumn, aby to formatowanie, które włączyłem w pierwszej kolumnie, zostało włączone na tych kolumnach. Jeżeli teraz chcę wyłączyć tego malarza formatów, to albo klikam przycisk Escape, albo znowu w karcie narzędzia główne klikam ten przycisk oznaczony ikoną pędzelka. W ten sposób oznaczyłem w każdej kolumnie wartość najniższą i najwyższą. Formatowanie warunkowe ma to do siebie, że jeżeli wartości będą się zmieniały, to kolor automatycznie będzie, e, będzie wskakiwał na odpowiednie wartości.